Witam serdecznie na kanale Fundacji Słowiańskie Powroty. Szanowni Państwo, dzisiaj powiem, jak naturalnymi sposobami oczyścić skutecznie przede wszystkim zatoki. Oczyścić i zatoki, jak to mówią, i szczękowe, i tunosowe, i czołowe zatoki, które się znajdują. Jak ja czytam te portale na temat tej właśnie kapusty, o której dzisiaj będę mówił, jak to wyczyścić, jak ja słucham, te, czytam te komentarze, to niestety tam znajdują się ludzie zupełnie, którzy nie mają wiedzy. Sprawdźcie Państwo sami, nie wierzcie mi na słowo, a zapomnijcie o zatokach, po prostu zatkanych zatokach na wiele, wiele lat. Gdyż robię ten film dlatego, że po prostu jest to, co jest, są zrzuty, jakie są zrzuty, ciągle ktoś ma jakieś zatkane. Co to jest, jakie są objawy, przede wszystkim przyczyny zatkanych? Oczywiście, mamy tutaj bóle, górna część, czasami ktoś mówi, boli mnie cała szczęka górna, wszystkie zęby, gdzieś się ktoś schyla, ciśnienie takie, zatkany nos, mowa i przede wszystkim kaszel. Kaszel, przewlekły kaszel, to też jest przyczyna po prostu zatkanych, niedrożnych zatok. Dobrze, szanowni Państwo, przejdźmy, jak zrobić, wiecie co to jest kapusta. Mamy tu zwykłą białą kapustę, jeszcze przetrwała nam po prostu w tym, co robimy, żeby oczyścić skutecznie te nasze zatoki. I nie tylko powiem w drugiej części filmu, co jeszcze zrobić w godzinie W, jeżeli nastąpi taka sytuacja, co można z tej kapusty, żeby super pomogło. Ale przejdźmy do tych zatok. Co robimy? Po prostu ja tu sobie skroiłem, szatkujemy, tak jakbyśmy szatkowali, skroiłem sobie nożem tą kapustę białą naszą. Nie tłukłem tego nic, skrojona. Bierzemy sól kłodawską na taką ilość, sypujemy, sypujemy, posypujemy ją lekko solą, po prostu mieszamy to, mieszamy. Co następnie robimy, żeby nam to skutecznie oczyściło, żeby te, te nawroty ciągle nie były, żeby to nie było, bo takie są różne metody, ale one pomagają tak, że, że na miesiąc i później mamy powrót. Co robimy? Bierzemy sobie po prostu, robimy sobie okład, czyli bierzemy jakąś gazę czy cokolwiek cienką, żeby ta kapusta też przylegała bezpośrednio do tych naszych tutaj zatok, tak jak one biegną. Oczywiście robimy sobie, nakładamy tą kapustę, zakładamy to na noc, ten nasz opatrunek. Najlepiej, jeżeli byłaby taka kominiarka do tego, żeby sobie wyciąć, no wiadomo, żeby nam to nie wypadało, ciężko będzie tu, na czole dużo łatwiej, ale ciężko tu. Najlepiej z kominiarki wyciąć sobie po prostu normalnie, jak to kominiarka ma na nos, na usta oddychać i to zakładamy na noc taki okład z takiej kapusty i wierzcie mi Państwo, że już po czterech, pięciu dniach, robimy taki zabieg dwa tygodnie, po czterech, pięciu dniach jak kichniecie, to będzie sama ropa, krew i wydzielina, po prostu cały śluz nam wyczyści. Dodatkowo i tak robimy przez czternaście dni i mamy spokój na kilka lat.
I co jeszcze po prostu, <clears throat> co jeszcze dodatkowo możemy, żeby przyspieszyć nawet ten proces zrobić? Oczywiście bierzemy sobie inhalację w ciągu dnia, możemy sobie zrobić jedną inhalację w zupełności wystarczy. Na przykład ja robię, jak robię, to biorę owoc jałowca, rozgniatamy, rozgniatamy ten owoc jałowca, sypię łychę tymianku do miski czy do gara i oczywiście łyżkę stołową soli kłodawskiej, można jeszcze olejki eteryczne, jeżeli ktoś nie jest po prostu jakiś uczulony na coś. I robimy taką inhalację dziesięć piętnaście minut i zapominamy o zatokach, o zapaleniu zatok na kilka, kilka ładnych lat. Ale jeszcze szybko, żeby ten film troszkę przeciągniemy, co możemy zrobić, gdyż teraz jest bardzo dużo, mam telefonów, że na przykład dzieci, teraz dzieci, chociaż osoby starsze też, po prostu y, nagłe duże gorączki, trzydzieści dziewięć i pół stopnia. Ostatnio y, dziewczynka chora, kaszle, y, kicha. Co robimy? Szanowni Państwo, duża gorączka, zapalenie oskrzeli czy zapalenie płuc. Co robimy? Ten sam okład robimy na noc z tej kapusty, tak samo posolonej. Robimy to tu na wysokości oskrzeli, a jeżeli jeszcze dodatkowo zrobimy to na plecach, jeżeli to jest oczywiście zapalenie już nawet płuc, i uwierzcie mi Państwo, że dziecko na drugi dzień, czy osoba dorosła wstanie i będzie się bardzo dobrze czuła, zniknie gorączka i znikną dolegliwości. Po dwóch dniach dziewczynka, jedna z relacji pani po prostu, która chorowała bardzo ciężko, po dwóch dniach już po prostu bawiła się, że tak powiem, na dworze. Niech ta pani napisze, pani Jadzia, komentarz pod filmem, czy tak było, czy nie. Nie wierzcie na słowo, sprawdźcie sami i nie słuchajcie tego, co wam piszą o kapuście. Możecie również też wycisnąć sok, jeżeli wracamy do zatok, wycisnąć sok z tej białej kapusty i zapuszczać do, też do zatok. Tylko tu trzeba uważać, żeby się nie zachłysnąć po prostu. Także róbcie to, a będziecie po prostu zdrowi, gdyż czasy są jakie są, panuje drożyzna. Nie martwcie się, nie stresujcie się tą całą sytuacją, bo stres jest najgorszy. Róbmy swoje, a będziemy zdrowi i będziemy po prostu zabezpieczeni we wszelką żywność. Także tym optymistycznym akcentem chciałbym skończyć. Jeżeli macie Państwo jakieś po prostu jeszcze byście chcieli coś zakupić, to oczywiście zapraszam do sklepu na w w w kropka potęga słowian kropka p l. Link będzie pod filmem. Także miłego weekendu i do następnego odcinka.